Cześć, z tej strony Domin i dzisiaj sobie zagramy w Robloxa w tryb parkurowy. Zagramy sobie w parkura. Poćwiczymy sobie dzisiaj parkura. No i zobaczymy, jak mi pójdzie, czy dobrze, czy źle. Myślę, że przejdę chociaż jednego parkura. O, tutaj są. O, ten ciężki parkur chyba będzie strasznie. Tak mi się wydaje, aj. Spróbujemy jeszcze trochę poskakać. Jak się nie uda, no to pójdziemy na pro. Aj. Dobra, ostatni raz spróbujemy i pójdziemy później na pro, bo to jest trochę sens. O, jest raz. Aj, nie założyłem tych laserów. Dobra, pójdziemy sobie na pro. O, już jest pro, więc idziemy sobie. O, już dołączyliśmy. Myślę, że tutaj dam radę zrobić. O, co to jest? Chyba tarcza, nie wiem, sam nie wiem, co to jest. O, to jest nawet proste, tylko jak się źle zrobi coś, to no, po prostu się kusi, więc ja bym chciał przetestować, czy to jest tarcza jakaś. To jest tarcza? Zobaczmy, przejdziemy po tym laserze. Tak, to jest tarcza. Czyli to jest bardzo dobre, bo tak to można... O nie, ktoś szybko robi tutaj parkura. Dwa razy czas leci i jest źle trochę. Ale że tarczę dodali. Jest dobrze, bo nie będziemy ginąć. O. Oj, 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 nie doskoczyłem. Oj, oj, 4 razy, więc nie zdążymy. Możemy sobie iść po tych laserach, bo i tak nas nie zabije to.
Dobra, już spadnę, bo to i tak nie ma sensu, bo to zaraz będzie koniec. Poczekajmy sobie na razie, kiedy się skończy i wtedy zagramy. O, 30 sekund zostało. O, dobra, już się zaczyna nowy parkour. No tak powiedzmy, no. Nawet będzie ciężko, nie wiem, zobaczymy, jak przejdziemy. O, 101 mam. Nie wiem, czemu dostałem. Chyba się dostaje, nie wiem sam. A, to jest nawet proste, tylko tutaj, o, tu jest ciężko zrobić, bo tu właśnie skaczemy, tak. Dobra, trzeba jakoś tu zrobić pierwszego parkura. <laughs> Może się uda, zobaczymy. Na razie tutaj trochę za dużo ludzi skacze, więc ciężko jest tak. Oj, oj. Oj, dobra, jest tu. Dobra, jest. I... Aj! O, znowu to dodali. Dobra. To pewnie lasery albo coś takiego nas nie złapie. Zobaczymy, czy w ogóle dojdziemy tam. Bo na razie coś ciężko leci. Oj, oj, oj. Nie mogę tu wskoczyć. Coś tutaj jest. Nie chce mi tu wskoczyć. O, dobra, wskoczyłem. Dobra, robimy od razu. Aj! Kurczę, nie chce mi tu zadziałać ten skok. Pójdę tam zobaczyć, jaki jest parkour. Zobaczymy sobie. Dobra, już. O, skaczemy. O, i to jest to, ja to lubię. Oj, tu mnie nie zabije.
Ajajaj, spadłem. A tam później nawet dalej są łatwe do zrobienia rzeczy. Więc najpierw trzeba wejść tu, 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 tu. Ojoj, nie chciało mi pójść. Ajajaj. Coś się nie chce zrobić. Dobra, lecimy tu. I 3, 4, dobra. Raz, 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 dwa. Ojojaj. Coś tutaj nie udało się. O, dobra, już. Teraz, teraz, teraz. Ja wiem.